To be... Siemano widzowie, tym razem będzie życie policjanta w w tym w Roblox. Jak wam się spodoba, dajcie łapki w górę i teraz jedziemy. Teraz jedziemy się przyjechać z naszym gościem. Włączymy światło, bo nic nie widać. O! S dwa do, do trzysta trzydzieści trzy. Zgłaszam się. A, to po, poczekajcie, to w plecaku mówią. Zgłaszam się. Wypad ten złodziej na ulicy Kornenowej Gronowo, przyjedź tam. Zrozumiałem. O kurde, strzelają. W stodole gdzieś oni tu zaatakowali kogoś. Będą odcinki z moją siostrą. Tylko w straży. S, S dwa w na miejscu. Bez odbioru. Ktoś jest na, z nami. A dobra. Ten samochód tylko. No i bierzemy pistolet. Idziemy na górę, idziemy na górę. Czyli kogoś chyba mamy. S dwa do trzysta trzydzieści trzy. To, to jest fałszywy alarm, nic się nie stało. No. Nie ma żadnego złodzieja, jak zrozumiałeś. Wracamy d-, yy, do Kosz. Nie no. Jeszcze się przejedziemy po Brookhaven. Bez odbioru.
O, kolejne wezwanie. Zgłaszam się. To w szkole w Brookhaven? Zrozumiałem, pędzimy. Porywać w szkole. School. Jedziemy. S dwadzieścia dwa na miejscu. Stać, policja. Podobno są jakieś strasznie lu- ludzie. O, pada, nie lepiej. No i jeszcze burza. Nie no, nic się nie stało, dobra. S dwadzieścia dwa do S trzydzieści trzy zgłoś się. Fałszywy alarm kolejny. I wracamy do koszar. Bez odbioru. Hmm, pada, pada. Jeszcze to był kiedyś pożar. Znaczy wczoraj był to wielki pożar. Znaczy no, w kinie się palił.
Mm-mm. Czego miauczysz? Ale to jest chyba zalane. A to jest chyba... To jest zalane? Mhm. S dwadzieścia dwa, wezwij straż pożarną na ulicy Corner. Znaczy na ulicy Morskiej, bo no jest zalana ta ulica, jak zrozumiałeś. Dobra, na razie. To by było na tyle. Jak wam się spodobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie i co? No cóż. No to co, widzowie. Na razie. A to się dalej nagrywa, tak?